Witam Was w kolejnym odcinku Dekoracje do Twojego domu i zapraszam na kolejny film, który będzie na Wielkanoc. Do szkła, równie do jakiegoś szerokiego wazonu lub słoika wkładam żonkile, które są spięte gumką. Tu musicie sobie dopracować, żeby Wam dotykały dna wszystkie łodyżki, bo trzeba wody nalać oczywiście, no nie? I tutaj to będzie taka delikatna znowu i szybka bardzo dekoracja. Tu mam te jajeczka, które są plastikowe. I tu chcę włożyć jajeczka, wydmuszki. I to wszystko może oczywiście stać. Mamy takie, takie z tym, z tymi numerkami, no ale to żeby to tak tych numerków nie było, to by było lepiej. No ale niestety mamy tak, jak mamy. Więc to jest ta dekoracja. Ja musiałam zobaczyć, jak wygląda z tamtej strony. To jest ta dekoracja i oczywiście jest bardzo szybka i bardzo taka, no, no szybka, szybka, no nie? Oczywiście możemy sobie przystroić to jak najbardziej w ten sposób. Aha, to ja się pożegnam, bo ja idę już wyłączać, bo się spieszę, bo już mam dekorację kolejną w głowie. Także to jest dekoracja jak na dzisiaj. Proszę o kciuka i komentarz, jeżeli macie ochotę. Ja bardzo, bardzo, bardzo chciałabym poczytać Wasze komentarze, jak Wam się podoba, co chcielibyście zobaczyć i takie różne. Także miłego dnia dla Was. Pa, pa!